Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku moich przygód w Japonii. Mamy dzień dwudziesty drugi. Tak jest. Zaczynamy czwarty tydzień daily vlogów, z czego jestem mega dumny i czym jestem mega zaskoczony, że się udało. Nie wiem, jakim cudem do tego etapu doszedłem, ale udało się i ciśniemy to dalej. Dopóki nie przerwiemy łańcucha, to się nie poddajemy, dopóki jest co robić, o czym zaraz powiem, bo to też nie do końca tak, że jest zawsze co robić, to będziemy to ciągnąć. Eee, dzisiejszy odcinek będzie dosyć mocno specyficzny, bo jest takim trochę kołem ratunkowym dla mnie, ponieważ yy, całą noc jeździliśmy dzisiaj. Wróciłem o ósmej rano do domu, po ósmej położyłem się spać, wstałem, nie wiem, piętnasta, około szesnastej, coś takiego. Ogarnąłem się, posprzątałem mieszkanie, poszedłem na zakupy, umyłem się, zjadłem i zacząłem montować. Aż w końcu chłopaki zadzwonili do mnie i powiedzieli, żebym wyszedł z nimi. No i trochę byłem taki przerażony, ponieważ nie mam co wrzucić, a materiał ze streetu jeszcze nie może się pojawić, niestety. Muszę pozbierać jeszcze trochę materiału, żeby zrobić coś raz a porządnie dobrego, a nie chcę, wiecie, robić daily vlogów z, z upalania na streeto. Z, ze zwykłego szacunku po prostu do gry, ponieważ uważam, że ten content nie powinien być jakby tak robiony na odpierdziel, tylko już jeżeli mam coś robić, wiecie, jak już trzeba podejmować to ryzyko pokazania tych samochodów, miejsc i tak dalej, to wolałbym zrobić to w szczytnym celu. No i jako że nie ma wideo, to tak się zastanawiałem, co tu dzisiaj nagrać, co tu dzisiaj zrobić. Akurat muszę wyjść z domu, chciałbym to wideo wam oddać na czas o szesnastej, tak jak prawie codziennie. No wiadomo, zdarzają się wyjątki, kiedy montuję coś o czwartej nad ranem na przykład i wtedy to wideo rzeczywiście pojawia się nieco później, ale chyba musicie mi to wybaczyć, bo cisnę to dzień w dzień. Jestem tutaj w ograniczonym czasie, więc też staram się to wykorzystać wszystko, ale też nie chcę się do końca zajechać. I w pewnym momencie dostałem wiadomość od pewnej osoby.
Siema Majster, listen, the videos are very nice. I'm enjoying them every morning with a coffee. But ja pierdolę, there's too many cuts. I don't like that. I think you should really try to do no cuts. It would be very interesting. Good challenge for you to try to talk and don't cut at all, no matter what. Uh, if you stutter, if you talk bullshit, if you don't have any ideas, doesn't matter. Continue filming. It's a good challenge. I think you should do it. Maybe do it today. That would be very cool if you still haven't filmed anything.
I jak tu nie przyjąć takiego challenge'u? Znajduję się właśnie w Bustarze. Chłopaki w środku naparzają na konsolach, a ja uznałem, że zabiorę was do kombini, które jest tam. Pójdziemy na małe zakupy, wrócimy, bo mam ochotę na kawę z deserem, czyli z lodami waniliowymi, tak zwanym kuliszem, taki ich produkt tu-, tutejszy.
I zaczniemy od teraz One Cut Challenge, a raczej No Cut Challenge. Ogólnie bardzo często tu się pojawiają fajne fury i zawsze to dobrze wygląda pod tym sklepem tutaj, przy tak ruchliwej drodze. Więc ma to vibik. W ogóle to miejsce ma vibik i posiadanie takiego miejsca, jak się jest takim Ryusejem, to jest zajebista opcja. Czy wszystko jest dobrze ustawione? Jest. No, także tak jak mówię, nie ma lekko, bo wychodzę o dziewiętnastej, dwudziestej, czasem trochę później, czasem trochę wcześniej i wracam mega późno. I przez to, że wracam mega późno, mam strasznie rozwaloną dobę i też jak się budzę o takiej czternastej, piętnastej, to wiecie, zanim się człowiek ogarnie, zanim wypije kawę i przywrócą mu się jakiekolwiek funkcje życiowe, bo nie oszukujmy się, jak się zasypia, kiedy jest jasno, no to to nie jest takie kurde... No idzie, nie idzie wypocząć jakoś bardzo, że tak, że tak to ujmę. Ja mam taki problem, że może nie, z zaśnięciem nie mam problemu, bo po prostu już jestem tak zmęczony, że po prostu się kładę i po chwili mnie odcina. Ech, ale budzę się zawsze taki, jakby mnie ktoś autem przejechał. No i tak tu wygląda to ostatnio, że zbieram te materiały ze Streeto. Myślę, że jakby się udało pojechać w najbliższym czasie na Togę i uda się, bo już mam ustalony termin, kiedy jadę na Togę, to z Togę na pewno planuję zrobić taki materiał, wiecie, który zaliczę do tego daily vloga, że wypuszczę na następny dzień. Yy, bo po prostu się umówiłem z osobami, które na to Togę jadą, że mogę coś takiego zrobić i Togę jest mniej przypałowe i po prostu wiecie, jak się jedzie tam, to następnego dnia można to wrzucić, bo nie ma ani lokacji, ani nic, jakby nic nie wiadomo. Nie wiem, gdzie jestem, ale patrzcie na to. Co to jest za posąg? Jakaś brama fajna, ale nie wiem, co to jest. Wiem, że jest znaczek uśmieszku tutaj, a to wygląda całkiem nice. To są jakieś pręty, czy co? Chyba z prętów zrobione, no. Nie wiem. Nie wiem, ale później to sprawdzę. Teraz idziemy do kombini, weźmiemy sobie kawę i kulisza i kubeczek. I o, przy okazji jeszcze chciałbym wypłacić hajs, ale nie wiem, czy będę to robił teraz na vlogu, bo mega dużo czasu to zajmie, jeżeli ja będę wypłacał tamten hajs. A wolałbym jednak utrzymać jakoś waszą atencję. No, także zbieram materiały codziennie. Mm. I próbuję to wszystko zebrać do kupy. Już zacząłem montować nawet, ale tak jak mówię, cały czas mi brakuje akcji, cały, cały czas mi brakuje czegoś, żeby nagrać z zewnątrz, bo zazwyczaj jak jadę z kimś jako pasażer, to jest ogromne ryzyko, że nagle przyjedzie policja. A tutaj jeżeli przyjedzie policja, to nie ma tak, że każdy na siebie czeka, czy wiecie, zaczynają się szukać i kręcić, tylko jest po prostu pełna dzida, bez zastanawiania, wjeżdżamy i wyjeżdżamy.
No i jest bardzo duże ryzyko, że gdybym został na przykład na jakimś zakręcie nagrywając i przyjechałaby policja, to osoba, która mnie zabrała ze sobą, nagle by uciekła. I ja bym został z kamerą w środku nocy, wiecie, <laughs> w dokach w Yokohamie, no i byłby mały przypał. Dobra, jestem w Family Marcie. No i później jest też problem, żeby, żeby mnie zgarnąć, no bo to nie jest takie proste w momencie, kiedy, wiecie, jest dużo ludzi, jest dużo policji i weźcie się tu teraz znajdźcie z Japończykiem, do którego nie macie żadnego kontaktu. Jakby teraz przełamuję jakąś chorą barierę yy, gadania do kamery, chodząc po sklepie, w którym jest nagle milion ludzi. Jak zawsze tutaj jestem, to nikogo nie ma, a teraz wszedłem i... I o, no tutaj nie ma ludzi, ale... O, są. Dobra, a my chcemy wziąć tak. My chcemy na pewno kulisza, czyli przepyszne lody. Chcemy na pewno kubek mm, z lodem. Tylko nie wiem, czy ja tego lodu nie wywalę po prostu. I nie wypiję samego kulisza. Chyba tak zrobię. I jeszcze do tego potrzebujemy kawę jakąś. Najlepiej, żeby miała słomkę. Mm. Afternoon tea, cafe latte, cafe latte. Dobra, chyba małe wystarczy, nie? Kurde, nie wiem, czym one się różnią. Dobra, biorę to czerwone. Mam? Mam. Dobra, no i bierzemy to. Tyle nam wystarczy. Konnichiwa.
はい、こんにちは。お預かりします。袋どうしますか？
E, no, arigato. E, kardo.
はい、ごひゃくにじゅうななえんです。お願いします。
No. Fun fact. Fun fact jest taki, że nigdy nie wiem, co do mnie mówią.
はい、お支払い完了です。
I arigato gozaimasu.
はい、ありがとうございます。
I zawsze odpowiadam po prostu cokolwiek, licząc, że się nie pomyliłem. Czekajcie, muszę was złapać jakoś. Fuck. Wait. Oh my god. Czekajcie. Widać coś? Tutaj widać. Halo, jestem. Dobra, dobra. Odłożyłem sobie wszystko. O, dobra. Eee, w sumie tu mamy dobre miejsce, żeby to nagrać. Mam takie, mam taką nadzieję, że kamera nie spadnie. Ale mamy tak, patrzcie. Mamy kubek z lodem, który muszę jakoś otworzyć teraz.
I nie wiem, jak to zrobić. O, dobra. W Japonii jest bardzo dużo takich lifehacków. Po prostu ludzie już są tak chyba znudzeni tym jedzeniem z tego kombini, że zaczynają kombinować i wymyślają jakieś różne rzeczy. Tak jak właśnie dodawanie kurczaków do kanapek i tak dalej. Czekajcie, muszę gdzieś ten lód trochę wysypać. A. Dobra, cały lód się wysypał niestety. <laughs> No ale trudno, no. Dobra, podniosłem trochę lodu z ziemi. Na szczęście tu ziemia jest czysta. Nie no, żartuję. To nie tak, że podniosłem z ziemi. Po prostu były kawałki lodu, które nie dotknęły podłogi. Teraz do tego kubka wypadałoby wsadzić kulisza, ale kulisz jest jeszcze ciepły, za ciepły, żeby go tu wcisnąć, więc niestety, ale muszę go najpierw ogrzać. Dlatego poruszę z wami pewien temat. Poruszę z wami temat tego, że wiecie, co zauważyłem? Że mimo, że Japończycy są rasist- rasistami i nie jest to jakby żadna tajemnica, to zauważyłem jedną bardzo specyficzną rzecz, że nikt tak nie patrzy źle na siebie, jak biali na białych w Japonii. To zauważyłem. I zauważyłem też, że są mega nieprzyjacielscy i jak przyjeżdżają, to nie wiem, czy to się wstydzą, czy coś, ale to się dzieje tylko i wyłącznie w Japonii. Że jakby się spotyka Europejczyka, to nie ma czegoś takiego, że o siemano, co tam, jak tam, jak w każdym innym miejscu świata. Jak w Stanach spotkałem Polaka, to był, było zajebiście. Jak we Włoszech się spotka Polaków na wakacjach, to też jest super i się gada o tym, co się tutaj robi, jak tam i w ogóle. A tutaj powiem wam, że bardzo często spotykam się, że jak się spotka nie Japończyka gdzieś w towarzystwie, to ten ktoś tak unika wzrokiem mnie albo coś i jest to takie mega niekomfortowe, bo ja wiecie, podchodzę, podaję rękę, no i dobra, no gdyby nie, gdybym ja się nie przywitał, to ktoś by się nie przywitał, ale później jest takie totalne unikanie, jakby, nie wiem, każdy patrzy na siebie, jakby był gorszy, jakby to była jakaś konkurencja, nie wiem, o co chodzi. Strasznie próbuję to rozkminić, ale nie potrafię, bo jakby why, nie? Jakby nie, oboje nie jesteśmy u siebie, to powinniśmy się raczej trzymać razem. Poza tym oni bardzo rzadko się zdarza, że gadają po angielsku. Naprawdę jest kilka wyjątków. Na szczęście akurat się ziomuję z takimi, co potrafią coś tam gadać po angielsku, ale jest bardzo wielu, którzy nie potrafią gadać po angielsku i moim zdaniem powinno się właśnie wykorzystywać to, że się spotyka kogoś, kto mówi po angielsku, żeby, nie wiem, se pogadać trochę, spędzić razem czas, a nie, kurde się, wiecie, przecinać wzrokiem, jakby się nawzajem komuś coś zrobiło, nie? I takie Jesteś tu i ja też jestem, ale oboje wiemy, że nie chcielibyśmy tu być jednocześnie. Znaczy, że nie chciałbym, żebyś ty tutaj był. Zanieczyszczasz mi mój krajobraz euro- japoński swoją europejskością czy amerykanistością. No byciem białym. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Dobra, już się trochę roztopił ten kulisz. No, ale nie wiem, z czego to się bierze. Bo z wzrokiem takim nieprzyjacielskim Japończyków nie spotykam się jakoś tak mega często. Nie, dobra, to się jeszcze nie nadaje do, do wyciśnięcia, niestety. Więc wiecie, co zrobię? Wsadzę sobie to pod bluzę. To będzie trochę bolesne, ale na pewno się roztopi trochę szybciej niż, niż w rękach moich, które już zmarzły. O! I w tym czasie przygotuję tego, kawę. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Mega będzie słodkie na pewno. Ej, ja powinienem wziąć czarną kawę, a nie taką. O nie. No dobra, trudno. Już wziąłem tą, to już wezmę tą. Chyba że pójdę po czarną jeszcze. Fuck, zrąbałem. Co ja odwaliłem? To będzie mega rozmleczone strasznie. To jest pewnie słodkie. I to jest mega słodkie. I to ma mleko, i to ma mleko. Nie wiem, no nie było to głupie. O, Japończycy się tam z tyłu właśnie chodzą i zastanawiają, co ja tutaj robię. A ja próbuję nagrać one shota. Już mam piętnaście minut, więc całkiem nieźle. Mojego pieprzenia. Nie wiem, jeżeli ktoś nadal tego słucha, to nieźle. Ale czy ma to sens to, co ja mówię? Wątpię. Ale nie wiem, kurde, no korci mnie, żeby pójść jeszcze po tą kawę czarną. Tak by było trochę prościej. Ale dobra, już zrobimy z tym, co jest. Nie będę odwalał. Mm. Roztopiło się to chociaż trochę? No i plan na najbliższe tygodnie jest taki, że teraz jest weekend i następny weekend jest Tokyo Auto Salon. Więc jak będzie to Tokyo Auto Salon, to na pewno się będzie dużo działo. Bardzo dużo będzie się działo rzeczy związanych z samochodami. Codziennie prawie będzie jakiś event i na codziennie będziemy każdy event jeździć, a po eventach będę pewnie jeździł na, na jeżdżenie. Więc będzie busy time. Mam nadzieję, że będę nadrabiał z montowaniem i mam nadzieję, że w końcu wypuszczę jakiś street materiał, bo zasługujecie na to i pewnie tego wyczekujecie. I wcale się nie dziwię, bo ja też tego wyczekuję i bardzo bym chciał wam to pokazać. O, dobra, wychodzi. Patrzcie. To jest kulisz właśnie. Taki lód waniliowy, mega roztopiony. I go się sobie wyciska. Mm. Jest super dobry. Tylko musi być roztopiony trochę. Czekaj tak.
O! Dobra. No wychodzisz czy nie? Kuźwa mać, no. On mnie nienawidzi. Zablokował się. O, idzie. Mm. Chciałem to zrobić od dawna, ale przez to, że mam kamerę i gadam z wami cały czas, to... Aaa, to się nie skupiłem i nie wziąłem czarnej, czarnej kawy. A powinienem był tak zrobić. A najlepiej ciepłą czarną kawę jakbym wziął. O, dobra. Jakbym wziął ciepłą czarną kawę, to by się z tego zrobiło coś zajebistego. A tak to nie jestem pewien. Zobaczymy. Takiego espresso shota powinienem tutaj wrzucić. Ale wziąłem tą, bo kurde potrzebowałem, wiecie czego? Słomki. Yy, no ale dobra, chyba pójdziemy i kupimy jeszcze jedną kawę, a tą sobie po prostu zostawię na później. Yy, tak, tak zrobimy. Oderwę sobie od tego tylko słomkę. Wrzucę sobie to do bluzy. A to... To sobie przykitram. O, straciłem fokus. Wait. To sobie przykitram pod sklepem. I zaraz to weźmiemy. A do tego wrzucimy espresso shota jakiegoś. Także wbijamy do kombini. Dobra. Jesteśmy. Yy, co jest? Git. Powinno być ok. Patrzcie. Ile to kosztuje? sto czterdzieści trzy. To nawet nie mam tyle.
はい、お預かりします。
Hej.
お会計ひゃくよんじゅうさんえんになります。
Kardo.
お願いします。
Kurde, kolejne zakupy, no. Dobra. Arigatou gozaimasu. Dobra, udało się. Mamy czarną kawę. Espresso. Ach, mamy naszego kulisza wymieszanego. Proszę bardzo, zobaczcie sobie. Już wam pokazuję. O! Tak to się prezentuje. Jest lód wciśnięty do środka. A ja właśnie go biorę i będę do niego dolewał czarną kawę, żeby zrobić mega kozacki, dobry miks. Jaki jest ten kadr? Spoko jest. Bosik czarny. Cyk. Kulisz. I zalewamy go cieplutką kawą. On się skubaniec elegancko roztopił.
Dobra. Super. O, tak to się prezentuje. Złapię fokus na kulisza. Czekajcie. O! Już się zaczyna roztapiać. Gdzie ja tą słomkę wsadziłem? Wziąłem sobie słomkę, nie? Gdzieś ją musiałem dać. Tylko nie wiem gdzie. Hmm. Cholera. No, zgubiłem tą słomkę. Fuck. O, dobra, mam. Mam słomkę, więc bierzemy ją. Nie wiem, czy będzie się dodało w ogóle jakoś ssać, ale... Ale powinno być ok. Wymieszałem teraz. Nabrało zimnej temperatury, więc jest spoko. Mmm! Ale zajebiste! Mmm! Co to jest za połączenie w ogóle? To jest dużo lepsze niż te wszystkie kawy, co oni tu dają. I nie jest takie zimne i słodkie. Czy trochę słodkie jest, ale ten kulisz nie jest taki typowo słodki, tylko jest trochę waniliowy. Więc to jest spoko. Mmm. Sztos. Wymieszam sobie to bardziej. Mm. Zamknę pokrywkę. O. I możemy to wziąć ze sobą w rękę. Puszkę po bosiku. Wyleję resztkę bosika. I puszkę po bosi- i resztkę po bosiku wsadzę do kieszeni, żeby później wyrzucić. O. I mamy, proszę bardzo, takie vanilla ice latte customowe totalnie, przygotowane na bazie kulisza, kubka z lodem i czarnego bossa. Można by było wziąć jeszcze mocniejszego jakiegoś bossa, tą kawę, żeby była, przepraszam, żeby była trochę mocniejsza ta kawa i żeby ten cały shake był trochę mocniejszy. Kurde, będzie ciężko, bo jeżdżą tutaj samochody i jest dosyć głośno, ale spróbuję, czekajcie, zmieniam mikrofon. Dobra, teraz powinno być mnie słychać o wiele lepiej. No, teraz w najbliższym czasie będzie tak zwany Tokyo Auto Salon Week i od siódmego Tak, od siódmego stycznia dzień w dzień są jakieś eventy. siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty jest Tokyo Auto Salon. Ja postaram się być dziewiątego już na Tokyo Auto Salon, ale zobaczę, jak wszyscy się tutaj wybierają, e, bo dziewiątego jest Media Day. Jeżeli się dopłaci, to można iść na ten Media Day i w trakcie tego Media Day można po prostu pooglądać sobie wszystko z mniejszą ilością ludzi, bo jak jest takie są, bo zazwyczaj na Tokyo Auto Salon są ogromne tłumy. Nie da się nic nagrać, nie da się przejść, nie da się nic powiedzieć. Trzeba mieć zapięty mikrofonik, chociaż i tak jest ciężko. No i wiecie, no po co się tak cisnąć? No ale jeżeli by się udało dostać tam dziewiątego, to by było idealnie. Bo jakby się udało dostać dziewiątego, to byśmy mieli dziesiąty, jedenasty bardziej wolny i moglibyśmy się skupić na rzeczach, które się dzieją dookoła. Ponieważ na pewno będzie się coś w piątek działo, to na milion procent. Dziesiątego jest na pewno event wieczorem. Jedenastego jest na pewno też event. I dwunastego jest event, na którym będziemy pracować i nagrywać w ogóle pitchesów. No i później <laughs> na pewno będzie dużo osób, które przyjechały na Tokyo Auto Salon i zostały po prostu na dłużej, więc z nimi będziemy robili rzeczy. Będzie od groma samochodów, które poprzyjeżdżały na Tokyo Auto Salon i będziemy z nimi robili rzeczy. Także myślę, że na nudę nie będziemy mogli narzekać. No i co? I zobaczymy, jak będzie to wszystko się toczyło. Ja po prostu mam nadzieję, że nie będę zamulał i mój organizm nie powie nagle: ziomek, zwolnij trochę, bo jest problem. Bo już jednak te dwadzieścia dwa dni pod rząd cały czas kminienia kontentu i robienia rzeczy, no daje się we znaki momentami. No i tak jak dzisiaj właśnie, wychodzi taki dzień, że ja się budzę, muszę poogarniać jakieś rzeczy, muszę poogarniać siebie, a nie jest to do końca takie proste, jak się wydaje i trzeba improwizować właśnie takim filmem, gdzie pokazuję wam, jak zrobić najpyszniejszą kawę, jaką piłem dotychczas z kombini, czyli z tych takich, wiecie, convenience store typu seven eleven, Lawson i Family Mart. Zrobić takiego lifehacka trochę. No i przy okazji z wami pogadać i taki trochę typ live streamowy zrobić. Nie wiem, ile udało mi się cięć ogarnąć. Myślę, że jedno tylko będzie, ale realnie mógłbym to wrzucić w całości i chyba tak zrobię, żeby dopełnić challenge'u. Także jestem już z powrotem pod Bustarem. Chłopaki jeżdżą na symulatorach, robią swoje rzeczki. Ja podejdę do samochodu. Jedziemy zaraz jeść i znając życie w nocy, będziemy jeździć, jak znam ich, bo oni się nie poddają. Dzień w dzień po prostu chcą naparzać. Są mega porąbani. Ła! Są mega porąbani, jeżeli o to chodzi. Oni od dziesięciu lat codziennie robią to samo, czyli driftują i żyją driftem, co szanuję mega, no bo jakby nie patrzeć, jest to poświęcenie stuprocentowe pewnej pasji, także kto by tak nie chciał. Dlatego dzięki widzowie za ten odcinek, dzięki za tą pogadankę.
I co? Widzimy się w następnym. A nie. Czy zanim się pożegnam, Marek, mam nadzieję, że udało mi się dopełnić tego challenge'u. Jeżeli dotrwałeś do końca, napisz komentarz, że dotrwałeś do końca. I wy tak samo, widzowie, jeżeli dotrwaliście do końca tego mojego pieprzenia, dajcie jakieś znaki i widzimy się jutro. Peace!